Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym spotkaniu w TV Sochaczew. Dziś gościmy w miejscu niecodziennym, jesteśmy w Urzędzie Miasta. Zaprosił nas pan burmistrz Daniel Janiak. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam wszystkich telewizów telewizji Sochaczew.
Dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że możemy właśnie w tym miejscu porozmawiać. Panie burmistrzu, ostatnio rozmawialiśmy przed wyborami jeszcze i no wiadomo, to był czas niepewności, ale opowiadał pan o swoich planach, opowiadał też o tym, co pan zrobi, jeżeli zostanie pan burmistrzem. Proszę powiedzieć tak po tym pół roku, bo to minęło już pół roku mniej więcej, od kiedy pan objął stanowisko. Czy rzeczywiście coś udało się zrobić, czy coś jest na dobrej drodze, na takiej, że widzi pan, że będą te obietnice mogły być spełnione?
Na sam początek, panie redaktorze, to cieszę się, że w końcu udało nam się spotkać, bo ten kalendarz burmistrza jest bardzo napięty. Kilka było prób, żebyśmy mogli porozmawiać sobie i cieszę się, że spotykamy się po 6 miesiącach, bo to taki odpowiedni moment, żeby już zrobić pierwsze takie małe podsumowanie, zamknąć pełen etap, pewien. Jeżeli chodzi o obietnice wyborcze, to tak, postanowiłem, że będę informował mieszkańców o spełnionych obietnicach, bo po to się kandyduje, tak, że pobudzamy czyjeś nadzieje, a potem trzeba ten program realizować. I bez wątpienia udało się zrealizować kilka obietnic. Te zrealizowane i niezrealizowane również są udostępniane u mnie w mediach społecznościowych, jak i również w lokalnej prasie. Pierwszą taką obietnicą, którą udało się spełnić i zrealizować w bardzo szybkim czasie, to było otworzenie urzędu. Otwarty urząd, 3 tygodnie po objęciu funkcji stanowiska burmistrza Sochaczewa, obietnica spełniona. Cieszy mnie niebywale ten moment, ponieważ tego dnia urząd odwiedzili mieszkańcy, którzy nie mieli do załatwienia zupełnie żadnej sprawy, a chcieli zobaczyć ten moment, że wreszcie można swobodnie poruszać się po 4 piętrach ratusza. Kolejna z obietnic to zamknięcie ulicy Traugutta, jeżeli chodzi o dni miejskie, Dni Sochaczewa. Też taka arcytrudna misja do wykonania, ponieważ goniły nas terminy urzędowe, ale udało się, udało się. I tak kolejne z tych obietnic staram się spełniać. Jest ich bardzo dużo. Nie ukrywam, że informuję mieszkańców o każdej spełnionej obietnicy albo wypełnionej w części. Byliśmy ostatnio podczas akcji sadzenia drzew, więc jest posadzonych ponad 30 drzew już w Sochaczewie. Łącznie, nawet nie powiem, że muszę, ale chcę posadzić 260 drzew, jedno drzewo na każdy tydzień kadencji. I tak kolejne, kolejne z obietnic się wypełniają.
I na bieżąco mieszkańcy mają wgląd do tego, jak wygląda postęp w realizacji obietnic. Do tego też u mnie pojawia się w moich social mediach, ale również na stronie Urzędu Miejskiego co tydzień podsumowanie tygodnia. Staram się wybrać jedną z ważnych informacji każdego dnia, spotkań, żeby mieszkańcy mieli wgląd do tego, jak wygląda dzień burmistrza i co ważnego udało się zrealizować w interesie mieszkańców. Takie podsumowania zawsze publikuję u siebie w niedzielę. To również też informacja o spełnionych obietnicach bądź postępach w realizowaniu danej obietnicy.
Panie burmistrzu, pamiętam, jak spotykaliśmy się jeszcze w czasie kampanii wyborczej, to rozmawialiśmy też na temat przyszłości Sochaczewa, inwestycji, na temat stanu finansów. Wydawało się wtedy, że te finanse są rzeczywiście na bardzo dobrym poziomie, bo tak poprzednicy pana deklarowali. A jaka była rzeczywistość?
Nie mi oceniać, jaka była przeszłość, natomiast w moich obietnicach wyborczych nie było misji ratowania i zapewnienia funkcjonowania bieżącego danych jednostek. Natomiast też tak, opublikowałem taką informację, ile środków brakuje w danej jednostce.
No i te właściwie te cyfry wyglądają zatrważająco, prawdę mówiąc.
Ja cieszę się, że szukamy oszczędności. W roku finansowym <clears throat> na działalność bieżącą udaje się zabezpieczyć te środki, bo to taka misja priorytetowa. Nie ukrywam, że gdzieś jak zacząłem spotykać się ze współpracownikami, swoimi zastępcami, dyrektorami, to gdzieś za punkt honoru postawiłem sobie to, żeby nikt nie stracił pracy. Udaje nam się to zrealizować, choć jest to droga ciężka i wyboista, ale mam nadzieję, że uda nam się dotrwać do końca tego roku, a przy już planowaniu przyszłorocznego budżetu, bo to już będzie taki typowo stricte mój budżet, uda się już tak go zrealizować, żeby nie było tak ciężko jak w tym roku. To też chyba to nie jest problem samego Sochaczewa. Ja uważam, że te wybory, ten rok kalendarzowy tak się ułożył, że nowi włodarze, wójtowie, burmistrzowie czy prezydenci miast po prostu spotkali się z przyjętym budżetem. Wiadomo, bo budżet zawsze przyjmuje się pod koniec roku i musieli sobie z tym radzić. Ale nie po to się kandydowało, żeby się żalić. To takie misje, które trzeba zrealizować, a podejrzewam, że im bardziej ta droga będzie kręta i wyboista, tym potem będzie lepiej się to wspominało, jeżeli uda się zrealizować te cele.
Panie burmistrzu, jest pan człowiekiem bardzo energicznym, zresztą udowodnił pan w poprzednich swoich miejscach pracy. Jak pracownicy urzędu przyjęli pana jako nowego burmistrza? No bo to jest zupełnie chyba nowa jakość. To jest mnóstwo pomysłów, temperament, żywioł można powiedzieć.
Ja mogę powiedzieć z swojej perspektywy, by trzeba było zapytać pracowników, ale w mojej ocenie bardzo dobrze, ponieważ my się znaliśmy, ja pracowałem wiele lat w urzędzie, więc atmosfera była taka przyjazna, bardzo pozytywna. Pierwszego dnia odwiedziłem wszystkich w swoich pokojach, przywitałem się, tak żebyśmy wiedzieli, że będziemy super zespołem który ma do zrealizowania bardzo, bardzo ważne cele każdego dnia dla mieszkańców Sochaczewa. Ja chciałbym, żeby z Urzędu Miejskiego w Sochaczewie codziennie mieszkańcy wychodzili uśmiechnięci, zadowoleni, a przede wszystkim, że mieli takie poczucie, że ich potrzeba, ich sprawa została wysłuchana i zrealizowana. Nie zawsze udaje się zrealizować te problemy, rozwiązać od ręki. Często jest potrzebna na to czasu. Tak między innymi było ze Stawkiem Sobolewskiego, ale udało się wynegocjować z właścicielami i wszystko idzie ku dobremu. Natomiast chciałbym, żeby mieszkaniec zawsze wychodząc z ratusza, z ulicy 1 Maja, miał taką potrzebę, że został wysłuchany.
Mhm. Panie burmistrzu, z innej troszeczkę beczki, teraz może trochę z kultury. WSC Festiwal. To była taka impreza spontaniczna chyba, wydaje mi się, ale okazała się olbrzymim sukcesem.
No nie taka spontaniczna, to też powracając do tych obietnic wyborczych, ja powiedziałem młodym, że będą mieli swoje miejsce i będą mieli swój festiwal i to też kolejna dotrzymana obietnica. WSC Festiwal to taka inicjatywa, która powstała jakiś czas temu, kiedy spotykałem się z młodymi i oni powiedzieli, że nie widzą żadnej oferty dla siebie, że naprawdę, jeżeli chodzi o wydarzenia miejskie, dzieje się dużo, natomiast oni się czują też niewysłuchani. Mają swoje potrzeby, tak jak śpiewał zespół Kombi, każde pokolenie. I oni chcieli mieć coś dla siebie, dedykowane. Ja nie ukrywam, że patrząc, co się wydarzyło podczas tego festiwalu, sam byłem zaskoczony aż tak dużą frekwencją. Ja wiedziałem, że młodzi przyjdą, ale że w takiej ilości, gdzieś porównać to, że to było jedno z większych wydarzeń w historii tego miasta kulturalnej, więc no, dla mnie niebywała satysfakcja. Natomiast muszę podkreślić tutaj to, że cieszę się, że firmy się w to zaangażowały, że to też taki pierwszy festiwal, że to nie miasto tak finansuje, ale firmy chcą w to wejść, chcą przygotować ofertę dla młodych.
W całości finansuje.
Od razu powiem, że to nie było takie łatwe zadanie, ponieważ to było pierwszy raz. Więc ja nawet rozmawiając z potencjalnymi firmami, żeby zaangażowali się w ten projekt, często mówili, ok, my zobaczymy, jak będzie w pierwszym roku, wrócimy do rozmów przy planowaniu budżetów, to właśnie dzieje się teraz jesienią, natomiast my musimy zobaczyć, czy to w ogóle wypali. Nie ukrywam, że od teraz mamy już taki okres, że rozmawiamy z firmami, jeżeli chodzi o przyszłoroczny festiwal. Festiwal na pewno będzie jeszcze w większej i bardziej bogatej formule i to za sprawą przedsiębiorców i firm, którzy teraz widzą potencjał WSC Festiwalu. To też taka fajna klamra zamknięcia wakacji, bo ta data zostanie. Nazwa jest po prostu nasza, nikt jej nie zabierze. To jest WSC, nasza rejestracja. Cieszy mnie też to, że podłapały to stowarzyszenia i na przykład na podstawie WSC Festiwalu powstała Liga Futsalowa, że gdzieś to WSC będzie się przebijało dalej, że to też to będzie taka marka nasza, sochaczewska i to też niebywała satysfakcja, ale przede wszystkim muszę Państwu powiedzieć, że takie szczęście, które ja zobaczyłem, to właśnie w social mediach u młodych, Na każdej platformie, akurat taki Facebook to już dla młodych jest bardziej passé, ale na przykład na Snapchacie, TikToku, Instagramie, że młodzi z dumą mówili, że ten festiwal jest u nich w mieście. I chyba ja też takie miałem ciche marzenie, żeby tak było, żeby młodzi mówili, że tak, my jesteśmy z Sochaczewa, to jest nasz festiwal, nasz sochaczewski festiwal i naprawdę z dumą podkreślali to, skąd są. Warte też jest podkreślenia to, że po prostu już w trakcie festiwalu, ale i po, młodzi niebywale odzywają się do burmistrza, proponują artystów, chcemy, żeby wystąpił ten artysta bądź inny i to jest świetne i to jest fajne, że młodzi są zaangażowani w takie życie, tak? Że chcą się angażować, chcą w tym uczestniczyć, a przede wszystkim są dumni, że to właśnie u nich w mieście mogą być kreowane takie wydarzenia.
Muszę powiedzieć, że podziwiam za odwagę, bo młodzi to jest bardzo krytyczna publiczność. To jest tak, że oni każdy błąd albo każdą nieszczerość natychmiast dostrzegą, a pan podjął to wyzwanie, no i udało się.
Tak, tak. Tak, przede wszystkim o nich młodzi chyba, serdecznie pozdrawiam wszystkich, poczuli się wysłuchani i chyba to bardzo docenili, że ktoś w końcu wie, czego oni chcą naprawdę, tak? Że to na takiej zasadzie, że to nie my oferujemy, że macie przyjść i będzie taki czy inny artysta, ale wysłuchaliśmy tych ich potrzeb. I to też nie było, tak, współtworzymy, między innymi współtworzymy też to z Młodzieżową Radą Miasta.
Współtworzą to, współtworzą.
Natomiast co jest też godne i warte podkreślenia, że to nie było łatwe zadanie, ponieważ burmistrzem byłem od maja, a podjąć współpracę z tymi artystami, którzy byli słuchani, którzy są znani, no to raczej oni mają ten rok kalendarzowy, rok już taki z wyprzedzeniem, zarezerwowane terminy, więc też to się cieszę, że udało nam się wynegocjować ten termin i że ci artyści mogli zawitać w Sochaczewie. Mają bardzo dobre wspomnienia, muszę Państwu powiedzieć, że gdy teraz nagrywają swoje filmy ci artyści, czy gdzieś występują na żywo w internecie, to gdzieś jak tylko się przewija Sochaczew, to oni mówią, o byliśmy, to jest WSC Festiwal. I tak, i pozdrawiałem zarówno wszystkich, którzy uczestniczyli w tym festiwalu, jak i również ja miałem okazję z nimi się poznać. No i to jest takie miłe, to jest takie miłe i fajne. Muszę Państwu na koniec powiedzieć taką ciekawostkę a propos WSC Festiwalu, że ostatnio jeden z naczelników wrócił z takiej bardzo ważnej konferencji, gdzie nie tylko reprezentował Sochaczew, ale cały okręg. I mówi do mnie, że Sochaczew jest znany, więc ja zapytałem, z jakiej inwestycji, co ostatnio takiego udało się zrobić. I właśnie pani naczelnik mówi, panie burmistrzu, nie z inwestycji. Wszyscy mówią o WSC Festiwalu włodarze, że to fajne, fajne miejsce i fajne wydarzenie. Ja też nie ukrywam, że będę się cieszył, jak powstaną kolejne takie festiwale dla młodych, nie tylko w Sochaczewie, więc jeżeli to się sprawdza i taka formuła sprawdza, więc zachęcam też innych włodarzy do tego, żeby słuchać młodych.
Wspaniała, wspaniała sprawa. Wspomniał pan o Młodzieżowej Radzie Miasta. Wiem, że prowadzi pan bardzo poważne rozmowy z nimi. Chyba po raz pierwszy są traktowani poważnie, partnersko.
Partnersko. Tak, tak. Od samego początku mieliśmy właśnie w tym miejscu spotkanie takie robocze, ponieważ Młodzieżowa Rada Miasta troszkę wegetowała.
Młodzi nie do końca też chcieli przychodzić na same sesje. Oni też potrzebują takiego miejsca, takiej przestrzeni, ale też chcą być traktowani bardzo partnersko. Porozmawialiśmy sobie, była tu przeprowadzona męska rozmowa, też z opiekunem Młodzieżowej Rady Miasta, radnym Piotrem Pętlakiem, panem sekretarzem, który też jest odpowiedzialny za Młodzieżową Radę Miasta. Ja ich zapytałem konkretnie, słuchajcie, czy działamy, czy nie? Bo jak nie działamy, to sobie dajmy spokój i tyle. A jak działamy, to ja wam obiecuję, że będziemy działać.
I co?
Powiedzieli, że działamy.
Podjęli wyzwanie?
Działamy, tak. I słuchajcie, muszę powiedzieć, że naprawdę ta współpraca, pozdrawiam naszych młodzieżowych radnych.
Fajnie.
Teraz mamy kolejne wybory. Zaangażowanie jest bardzo duże w szkołach, do takiego stopnia, że młodzież, nie tylko ta, która ma jeszcze aktualny mandat, ale kandydaci rozwieszają swoje plakaty, chcą być w Młodzieżowej Radzie Miasta. To mnie tylko cieszę jako burmistrza, bo też rozmawiałem z nimi, że to oni też podpowiadają burmistrzowi, jakich artystów zaprosić do Sochaczewa, jakie wydarzenia są cenne dla młodych, co jest fajne, bo niestety, ale młodzi już mają swój świat, naprawdę. I my jesteśmy już takim środowiskiem boomerskim i może ja może się czuję, chciałbym być młody, niestety, natomiast młodzi już mówią kompletnie innym językiem i oni mają swoje potrzeby i trzeba wsłuchiwać się w te potrzeby, może nie w 100% je wypełniać, bo to nie jest łatwa misja, natomiast na pewno traktować ich bardzo, bardzo partnersko. I oni wtedy to bardzo doceniają. I tak jak pan redaktor wspomniał, to szczerość, tak? Trzeba być wśród młodych szczerych. Tak.
Przede wszystkim. Tak jak pan powiedział, z kolei każde pokolenie ma własny czas, a więc chce mieć też własną reprezentację.
Tak. Exactly.
Panie burmistrzu, miło się rozmawia o takich rzeczach, ale inwestycje, gospodarka. Co nas czeka jako miasto?
Ja jestem dobrej myśli, nie ukrywam, choć to droga trudna. Od samego początku, mimo tego, że gdzieś borykamy się z problemami finansowymi, to bardziej są problemy, które nas napotkały, jeżeli chodzi o działalność bieżącą, że musimy to po prostu zamknąć. Natomiast ja nie ukrywam, że od samego początku mocno wybiegam naprzód. Mam swoją strategię, którą będę konsekwentnie realizował i składamy wnioski, tak? Złożyliśmy wniosek o 4 nowe autobusy, ponieważ Zakład Komunikacji Miejskiej boryka się też z problemami awaryjności i jeżeli taka sytuacja spotka ich na drogę, to często mają problem z wysłaniem autobusu zastępczego.
Mhm.
Więc tutaj złożyliśmy środki o 2 autobusy mini, 2 autobusy MIDI. To jest wniosek na ponad blisko 8 milionów złotych, 5,9 miliona to dofinansowanie. Możemy grantować dzięki temu, że jesteśmy w żyrardowskim obszarze funkcjonalnym i tam grantujemy o środki europejskie, środki dla Mazowsza, fundusze. Więc mocno w to wierzymy, że uda nam się, że Sochaczew będzie miał 4 nowe autobusy, które usprawnią komunikację. Dodatkowo chcę zadbać mocno o mieszkania socjalne i komunalne. Dlatego pojawił się wniosek o termomodernizację 2 bloków przy Alei 600-lecia oraz bloku przy ulicy Grunwaldzkiej w Chodakowie. To oczywiście również dzięki audytowi energetycznemu. To pozwoli nam zmniejszyć koszty, jeżeli chodzi o energię.
w tych blokach. Dodatkowo można powiedzieć, że droga, która jest wyczekiwana od wielu, wielu lat, marzenie tych mieszkańców i podjąłem rękawicę, postanowiłem zawalczyć o ulicę Kolejową w Chodakowie. I tak, tam jest łączna kwota to jest 2 800 000 i chcę powalczyć z Funduszu Dróg Remontowych o ulicę Kolejową, żeby też to był taki dobry prognostyk dla mieszkańców Chodakowa, że zaczną się tam zmiany. Tam jest wiele potrzeb, bo tam jest mowa też o ulicy Wyszogrodzkiej, ulicy Pocztowej, ulicy Bohaterów Chodakowa, natomiast to nie było ruszane od lat. Więc tak, Sochaczew odważnie patrzy na przyszłość, będzie grantował, będzie szukał środków. Oczywiście zawsze przy złożeniu wniosków proszę o wsparcie. Mamy dwóch posłów ziemi sochaczewskiej, więc zawsze oni na bieżąco mają przekazywane informacje o tym, jakie potrzeby mają mieszkańcy i o co chcę wspólnie jako burmistrz Sochaczewa z tymi mieszkańcami zawalczyć, żeby Sochaczew jeszcze był lepszym miejscem do życia.
W poprzedniej kadencji pana poprzednicy mieli o tyle lepiej, że pan poseł Małecki, który był we władzach też w rządzie, no bardzo wiele środków, że tak powiem, przyciągnął do Sochaczewa, ale nie tylko do Sochaczewa, bo i na terenie powiatu. Czy jest szansa na, powiedzmy, chociażby w jakimś procencie w tej kadencji, jak pan to ocenia?
Ja powiem tak, że bezapelacyjnie pozyskiwanie środków to były rekordowe lata dla Sochaczewa. Tylko, i tutaj trzeba oddać hołd panu posłowi, że naprawdę zdobywał środki nie tylko dla Sochaczewa, ale i powiatu, jak i również ziemi sochaczewskiej. Natomiast oprócz tego, żeby pozyskiwać te środki, to trzeba się liczyć z tym, że każde takie dofinansowanie, wniosek to wkład własny samorządu. I ja do tego troszkę też podchodzę, że musimy gdzieś mieć wpływ, żeby mieć na ten wkład własny. Dlatego od samego początku ruszyliśmy z programem Invest in Sochaczew. To program, który ma pokazać i zachęcić potencjalnych inwestorów, że Sochaczew to fajne miasto do zrobienia dobrego biznesu. A burmistrz zrobi wszystko, żeby tak się zadziało i każdego inwestora będzie traktował bardzo priorytetowo. Oprócz takiej kampanii informacyjnej pojawiamy się wszędzie. Między innymi jesteśmy na bardzo ważnych konferencjach gospodarczych, ekonomicznych. Miałem okazję być między innymi w Katowicach, w Karpaczu, czy teraz w Warszawie. Oprócz tego pojawiają się artykuły branżowe o Sochaczewie, ale nie takim miejscu turystycznym, co też jest godne podkreślenia, natomiast miejscu dobrego miejsca do zainwestowania swojego kapitału.
Ale też z tego, co wiem, ma pan kontakty międzynarodowe. Nie unika pan tego, aby interesować przedstawicieli innych krajów.
Tak, zaraz do tego dojdę. Natomiast zleciliśmy odsłonięcie wszystkich terenów inwestycyjnych w Sochaczewie. Sochaczew też miał taką troszkę taki negatywny PR pod kątem, że tu nie ma miejsca.
W gminach okolicznych, ościennych tak, ale w Sochaczewie to już jest tak ciasno, że nie ma miejsca. Muszę Państwu powiedzieć, że Sochaczew ma miejsca i tereny inwestycyjne. Może niekoniecznie to są same tereny miejskie, ale są to tereny spółek, są to grunty prywatne. Jeżeli to połączymy, to są bardzo atrakcyjne tereny inwestycyjne dla potencjalnych firm. Mi nic nie stoi na przeszkodzie jako burmistrzowi być mediatorem między osobami prywatnymi a tymi firmami.
Oczywiście.
Natomiast tak, natomiast mocno, mocno od samego początku nawiązujemy kontakty. Te kontakty są już bardzo rozbudowane. Pojawiają się tutaj firmy z całej Polski. Ja mocno w to wierzę, że trzeba rozpocząć, a jak to się rozpocznie, to już zacznie się dziać. Przekazujemy wszystkie informacje. Muszę powiedzieć, że w każdej dzielnicy mamy takie tereny, począwszy nawet od Chodakowa, po tereny tutaj przy obwodnicy, jak i również tereny w kierunku Boryszewa. I ja wierzę tak, że tutaj pojawią się inwestorzy. Inwestorzy to wpływy z podatków, nowe miejsca pracy i wtedy będziemy mogli myśleć o kolejnych inwestycjach, bo po prostu będziemy mieli na wkład własny. I to jest takie rozwinięcie. Wspominał pan redaktor tutaj o kontaktach międzynarodowych. Tak, jak najbardziej. Mamy już bardzo dobrą współpracę z Wietnamem. Tutaj trzeba podkreślić, że miałem okazję też spotkać się z panem ambasadorem Wietnamu. Podpisaliśmy porozumienie z przedsiębiorcami Wietnamu. To może być ciekawa droga dla Sochaczewa. Dobrym przykładem są tereny po drugiej stronie Warszawy. Tam między innymi Raszyn, Wólka Kosowska. Tam jest rozbudowane bardzo mocno centrum chińskie. Teraz już wietnamskie, bo to się przebranżowiło. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że uważam to bardzo dobry kierunek, ponieważ od samego początku też przy tych spotkaniach podkreślam, że to tutaj Fryderyk Chopin na ziemi sochaczewskiej się urodził, to tutaj był chrzczony. To w Sochaczewie grał koncert, więc Azjaci bardzo kochają Fryderyka Chopina, bardzo go cenią, uwielbiają, zresztą tak jak cały świat. Natomiast ja uważam, że oprócz takiego sektora biznesowego, to może być dobry kierunek turystyczny i w tym kierunku na pewno będziemy szli. Miałem okazję już podjąć taką ciekawą współpracę i w tym kierunku takim dobrym to idzie z burmistrzem prowincji Nam Jin. Daj Panie Boże, żeby kiedyś w przyszłości było to miasto partnerskie w Sochaczewie, ponieważ to bardzo, słyszy się prowincja, natomiast to bardzo duża metropolia. Oprócz takiej współpracy biznesowej, turystycznej, mi się marzy jako burmistrzowi Sochaczewa, żeby w tych miastach partnerskich, żeby to żyło. Żeby to nie była taka wegetacja, natomiast żeby nasza sochaczewska młodzież miała możliwość wyjechania do Wietnamu, a dzieciaki z Wietnamu mogły przejść do Sochaczewa. Oprócz tej współpracy z Wietnamem, Bardzo dobrze układa nam się współpraca z panią ambasador Argentyny. Między innymi mogliśmy ją gościć, jej ekscelencji 11 listopada. Odsłoniliśmy wspólną wystawę Polonii w Argentynie, polskich osadników. Rewelacyjna wystawa. Zapraszam Państwa do Muzeum Ziemi Sochaczewskiej, żeby poznać losy Polaków, którzy szukali swojej wolności w momencie, kiedy Polska tą wolność straciła. Będą kolejne współprace. To też za sprawą tutaj świetnego kontaktu pani Aldony. I na razie nie będę zdradzał, o jakiego ambasadora chodzi, ale myślę, że to też może być fajny i ciekawy kierunek dla Sochaczewa. I muszę Państwu powiedzieć, że tak, że będę też w tym kierunku szedł, bo ja uważam, że otwarcie się też na rynki międzynarodowe może być ciekawą szansą dla Sochaczewa. Oprócz tego też będziemy mówili cały czas o plusach tego miasta, ponieważ Sochaczew może ten prime i punkt pikowy swój jeden przespał, ale ja wierzę, że nadchodzą kolejne. I tutaj jesteśmy bardzo blisko położeni CPK. 11 km w linii prostej, 19 km od trasy A2. Jesteśmy przy drodze krajowej 50, przy drodze krajowej 92. Jesteśmy świetnie położeni, jeżeli chodzi o komunikację.
To jest ogromny potencjał.
Tak, tak. Tylko trzeba pokazać te tereny i powiedzieć wszystkim, słuchajcie, my mamy fajne miejsce. Przyjedźcie do nas, bo my jesteśmy fajnym, gościnnym miastem i naprawdę to docenimy, jeżeli zrobicie. Miasto musi się rozwijać, bezapelacyjnie. I będziemy to cały czas pokazywali. Natomiast muszę powiedzieć, że tak, z dużym, z dużym nastawieniem, z dużymi nadziejami, ale też taką mądrze pobudowaną strategią będziemy pokazywali Sochaczew jako dobre miejsce do zainwestowania. A jeżeli pojawią się tutaj firmy, pojawią się nowe miejsca pracy, ale też będziemy mieli wpływ do kasy. A jak będziemy mieli wtedy dużo, w lepszej kondycji budżet, to możemy rozmawiać o kolejnych inwestycjach, bo środki możemy pozyskiwać, dofinansowania możemy pozyskiwać, ale przy każdym dofinansowaniu, przy każdym pomyśle, przy każdej inwestycji trzeba mieć z tyłu głowy, że minimalnie 15% musisz wyłożyć jako samorząd wkładu własnego. A są takie wnioski, że na przykład ta partycypacja jest 60 do 40.
I trzeba skądś te środki brać.
O właśnie.
Ale też uważam, że to jest znakomity kierunek, bo wszyscy myślą o tych dużych krajach, Niemcy, Skandynawia, Stany Zjednoczone, prawda, że to są te potentaty, ci potentaci, którzy mogą tutaj inwestować, sprowadzać firmy. A właśnie nie, bo te małe kraje, często niedoceniane, to one mają teraz potencjał, bo one się dynamicznie rozwijają.
No Wietnam bezapelacyjnie, no to jest, po prostu to jest państwo, które po prostu rozwija się w niebywałym tempie.
Tak.
Natomiast też szuka nowych rynków i dlatego też ta współpraca.
Panie burmistrzu, na koniec pytanie może takie, nie takiego dużego gatunku, ale mniejszego trochę. Komunikacja w Sochaczewie. Mamy wiele sygnałów, mnóstwo mieszkańców do nas się zwraca. Dlaczego autobusy nie są dopasowane do PKP, do przyjazdów i odjazdów pociągów? Czy nie można nad tym popracować, zmienić jakoś?
Ja już chyba troszkę odpowiedziałem na to pytanie wcześniej. Jak mówi dobre przysłowie, krawiec kraje.
Jak materiał ustaje? No tak.
No właśnie, ja słucham mieszkańców jak najbardziej. Będziemy szli w tym kierunku. To tak jak też wizyta mieszkańców w urzędzie.
Ja chciałbym, żeby każdy był wysłuchany, a najlepiej, żeby od razu sprawa była rozwiązana, choć to nie jest łatwe. Tak samo jest z komunikacją miejską. Muszę Państwu powiedzieć, że i do mnie również te informacje docierają. Staramy się działać, no niestety, ale jeżeli mamy tak bardzo niską rezerwę, albo nie możemy zrobić większej częstotliwości linii, z racji, że po prostu nie ma tych autobusów, więc po prostu to tak funkcjonuje. Natomiast ja mocno wierzę, że te cztery to będzie dobry prognostyk i takie nowe otwarcie, jeżeli chodzi o poprawę komunikacji w mieście.
I pozwolą na zmianę tych rozkładów, żeby one były bardziej dostosowane.
Tak, ja muszę, panie redaktorze, na końcu powiedzieć, że ja tak się zastanowiłem nieraz, bo oczywiście w roku szkolnym, czy również jeżeli chodzi o te godziny poranne, to jak najbardziej te duże autobusy są tutaj bezapelacyjnie potrzebne. Natomiast ja spoglądam po prostu często w dzień na te autobusy i one nie jeżdżą przepełnione, dlatego my postawiliśmy na komunikację, gdzie pojawią się autobusy mini i midi.
No tak.
Oczywiście rano wypuścimy te duże autobusy, żeby każdy był obsłużony, na przykład, ale w ciągu dnia mogą spokojnie pojechać mniejsze autobusy, wjechać na linię. A to pokaże nam, że mogą jeździć częściej.
Oczywiście. Oczywiście. I już ostatnie pytanie, naprawdę, o Plac Kościuszki. Czy tam by się nie dało posadzić, nie wiem, albo w jakiś sposób osadzić kilku drzew, żeby dawały latem cień?
Tak, już odpowiadam na to pytanie. Ja jestem za drzewami bardzo. Oprócz, tak, akcja Rośniemy Razem.
260 drzew w kadencji.
I zacząłem właśnie od Placu Kościuszki, muszę Państwu powiedzieć, że tam były dwa miejsca, w których drzewa się nie przyjęły. I muszę Państwu powiedzieć, że tam pojawiły się dwa duże klony. Zrobiliśmy taką piękną aleję, ale to zrobiliśmy, dlaczego mówię w liczbie mnogiej, ponieważ nie udałoby się to bez lokalnych firm. I tutaj serdeczne podziękowania dla naszych sochaczewskich firm, które bardzo utożsamiają się z tym miastem i chcą, żeby to miasto było też piękniejsze. Nie będę wymieniał nazwy, ale jedna jest firma z branży nieruchomości, a druga z branży deweloperskiej. Natomiast im bardzo też zależy na estetyce, takiej zielonej estetyce Sochaczewa. I muszę powiedzieć, że pewnie, że oczywiście podejdziemy dalej do rozmów, jeżeli chodzi o Plac Kościuszki. Natomiast bardziej będziemy chyba szli w kierunku Donic, żeby te drzewa po prostu tam mogły sobie spokojnie funkcjonować.
Mhm.
Natomiast Sochaczew będzie się zmieniał i będą kolejne nowe nasadzenia. Niekoniecznie też tylko na samym Placu Kościuszki, ale w całym mieście. I tak jak w akcji Rośniemy Razem, będziemy nadawali imiona mieszkańców, którzy w danym roku się urodzili. Jesteśmy dopiero po pierwszej takiej dużej akcji Rośniemy Razem, ale świetnie się przyjęła w Sochaczewie. Muszę powiedzieć, że na przykład widząc Edwarda, który się w tym roku urodził z rodzicami przy szkole podstawowej numer 6, który już ma swoje drzewo, czy Marcelinę przy ulicy Parkowej w Chodakowie. No piękne, nawet rodzice powiedzieli mi, że będą co roku robili sobie zdjęcie z tym drzewem dziecka.
Urocze.
Tak, to jest bardzo urocze, słodkie, ale to też oprócz samej takiej zadbaniu o zieloną estetykę, ekologię w Sochaczewie, muszę Państwu powiedzieć, że to taki piękny moment, że to drzewo zostanie po nas, tak? Nas już nie będzie, a te drzewa zostaną. No i fajnie, jakby ten Sochaczew właśnie był.
Czyli w jakiejś części i my będziemy.
No drzewo chyba nas raczej przeżyje.
Ale w nim.
Tak, w nim będziemy, a szczególnie ten mieszkaniec młody czy rodzice, którzy to drzewo sadzili.
Tak. Panie burmistrzu, bardzo dziękuję, że znalazł pan czas i zechciał się z nami spotkać, porozmawiać. Mam nadzieję, że wkrótce znowu się spotkamy i będziemy mogli mówić o kolejnych wydarzeniach w Sochaczewie. Państwu zaś bardzo gorąco dziękuję za udział i to spotkanie. Zapraszam na kolejne. Zachęcam też do subskrybowania naszego kanału i oczywiście lajkowania. A jeżeli będą Państwo mieli ochotę, to także prosimy o wsparcie. Dziękuję bardzo.